Witam Was, kochani, serdecznie. Słuchajcie, dziękuję za subskrypcję, łapki w górę. Zapraszam do komentarzy. Słuchajcie, osiąganie celów, metodyka transformacji siebie, słuchajcie. No właśnie, ciekawy temat. Ale może tak. Zawsze zaczyna się to od pytań, tak? Co czujesz? Właściwie nic. Albo świetnie. Cel, powiesz, to nie kwestia uczucia, to kwestia zakasania rękawów i działania. Owszem, tu też masz rację, drogi słuchaczu czy słuchaczku. Ale pozostaje pytanie. W jaki sposób możemy pomóc sobie w konfrontacji z nieświadomymi przekonaniami, które nas sabotują bardzo często? Czy oprócz trzeźwego takiego rozeznania priorytetów i ruszenia na front walki o swoje, istnieje jakiś taki sprytny sposób szybkiego, no i przyjemnego poradzenia sobie z tym wewnętrznym oporem? Słuchajcie, <laughs> no jest naprawdę wiele szkół. Ja tutaj omówię metodę, którą sama na sobie przetestowałam. No i jest chyba ta metoda dla mnie najbardziej wydajna. Moja metoda, słuchajcie, polega na wczuwaniu się w siebie w celu emocjonalnego odblokowania. Dopiero potem na działaniu. Słuchajcie, ten sposób pracy ogromnie mi pomógł i wciąż coraz bardziej mi pomaga, muszę Wam się przyznać. No, brak mi nawet słów, żeby wyrazić skuteczność, bo musiałabym, słuchajcie, zrobić jakiś dwugodzinny program dla wtajemniczonych, prawda, żeby im opowiedzieć o swoim życiu. <laughs> Ale słuchajcie, idea jest prosta. Gdy zaczynamy wczuwać się w siebie, ujawnione są wyparte uczucia. A o to przecież chodzi, prawda? Więc gdy te uczucia się pojawiają, jesteśmy o krok bliżej od prawdziwej przyczyny, która nas blokuje. W niektórych podejściach się te wyparte uczucia ignoruje, w innych się je obserwuje, a w jeszcze innych próbuje się jakoś mentalnie zmienić na słuszne, tak? Ja właściwie proponuję tu coś innego. Proponuję zwyczajnie je zaakceptować. Bez prób wywierania zmiany. Ot tyle. Prawda? Zaakceptowanie uczuć może zająć nam chwilę, a czasem spędzamy na akceptowaniu. Może wydawać się czasem straconym dla niektórych, bo to może się wydawać chwilę, ale może też u niektórych być dłużej, tak? Czyli może ktoś powiedzieć, ale to jest strata czasu, tak? Bo ja już powinienem czy powinnam działać. Ale dlaczego tak pomyślicie? No ja tak też na początku myślałam, słuchajcie. No bo co, siedząc i akceptując, no nie wykonywałam telefonów potrzebnych do realizacji zadania, nie załatwiałam spraw związanych z sięganiem po mój cel, tak? A na co więcej, gdy naprawdę zaakceptowałam moje przekonanie, I powiedziałam sobie, na pewno mi się uda. Bo zawsze wchodzi tak, że o Jezu, jestem beznadziejny, beznadziejna, tutaj chyba raczej nie będę startować, nie, to nie ten cel, no bo przecież ja go nie osiągnę, tak? I teraz. Być może na tę chwilę łatwiej po prostu coś zrobić, zamiast tracić czas i pytać najpierw siebie, co czujemy, tak? Na tą chwilę. Ale na dłuższą metę moje doświadczenia pokazują, że zdecydowanie jest lepiej właśnie zamienić te kroki. Czyli najpierw akceptować to wyparcie, to co nas blokuje, a później dopiero zacząć działać. Słuchajcie, no ów wyparty defetyzm jest w praktyce niczym innym jak sprasowanym entuzjazmem i energią do zmian, tak? Trzeba się jednak nim zająć, no aby to odkryć, moi kochani. I teraz. Te osiąganie celów, a wczuwanie się w siebie, tak? No bo wrócę teraz do tego wczuwania się. No co jest w tym wczuwaniu się takiego trudnego, skoro jest takie skuteczne, nie? Dlaczego nie robimy tego na przykład przez 24 godziny na dobę? Jest jedna cecha wczuwania się, która stanowi źródło nieustannych nieporozumień. Bo samo słowo brzmi jak robienie czegoś, nie wiadomo czego, tak? Skoro już trzeba to robić, to jasne jest, że nam się nie chce. Tymczasem wczuwanie się, takie esencjonalne, jest czymś dokładnie odwrotnym niż robienie, tak? Jest zaprzestaniem wszelkiego działania, w tym umysłowego, w tym emocjonalnego. Jest zupełną odwrotnością zmieniania siebie, w cudzysłowie to ujmę, w cudzysłowie zmieniania swojego życia, czy też zmieniania tego. Tylko takie wczuwanie jest skuteczne i prowadzi do uwalniania głębokich, skrytych, negatywnych emocji. I o tym, słuchajcie, właśnie tutaj mowa. <clears throat> Słuchajcie, no jest taka maksyma, która leży u podstaw alchemii działania, tak? I ta maksyma brzmi, tu cytuję. Aby doszło do zmiany wewnętrznej, my sami musimy zaniechać wszelkich prób jej wywołania. Stąd też, słuchajcie, jeżeli, wracając <clears throat> do moich prognoz na TikToku, wyciągam kartę anielską, kartę radę. Nie wymuszaj, nie przyspieszaj. To właśnie to jest ta maksyma. Więc aby odkryć, jak wielkie tkwią w nas pokłady entuzjazmu do zmian, musimy opanować umysłowe, takie powiedziałabym, niedziałanie.
Bo to nie my mamy wywołać tą zmianę wewnętrzną. To ona ma się nam wydarzyć. Dlatego wczuwając się w emocje nie robimy dosłownie niczego. No oprócz tego, by znaleźć w ciągu dnia czas, usiąść i po prostu to zrobić. Tak? Słuchajcie. Nieakceptowane, nieuświadomione doznania są, moi kochani, sprasowane w umyśle, w takie ciasne brykiety. Można to tak sobie właśnie opisać. To właśnie brak akceptacji jest siłą, która je spycha. Akceptując je w pełni, pozwalamy im się rozprężyć i wypłynąć. To aktywne przeżywanie zawartości nas i uczestniczenia w niej, tak? Wtedy, słuchajcie, zaczynamy doświadczać miłości zamiast lęku, ponieważ, no właśnie, ponieważ tak, te upchnięte uczucia nas kochają. Delikatność miłości, słuchajcie, moi drodzy, jest siłą. Im delikatniej potrafimy ująć i zaakceptować w sobie dany problem teraz, tym głębiej pozwoli nam to w siebie wniknąć. A im głębiej pozwoli nam to w siebie wniknąć, tym łatwiej doświadczymy, że to tylko zwykła emocja. Nie zajmujemy się analizowaniem problemów, zmienianiem przekonań czy korektą zachowania. Tak? Taka prawdziwa pewność siebie nie narzuca się, nie trąbi wszystkim, o czym ona jest, prawda? Natomiast cicho i spokojnie wie. Więc gdy wiemy, jak rozwiązać problem, przestaje on być problemem, staje się zadaniem. A gdy czujemy nasze zadanie jako integralną część nas samych, no to wtedy zakasujemy rękawy i do działania. I pamiętajcie, że u każdego z nas dzieje się to w innym tempie, tak? Bo każdy z nas będzie miał to swoje tempo. Ale to jest jedna z metod, ta jest najskuteczniejsza, muszę Wam powiedzieć. Najprostsza, chociaż teraz jak Wam omówiłam, może się to Wam wydawać, no nie jest takie proste. Ale naprawdę to jest bardzo fajna metoda. I tutaj, słuchajcie, nie trzeba, moi kochani, tak jakby, no słuchajcie, godzinami, tak, wiecie. To wystarczy chwila dziennie, tak. No bo wiadomo, że nie wszyscy z nas mają tyle czasu, żeby sobie pozwolić na jakieś dłuższe ćwiczenia, dłuższe metody. Ale bardzo to polecam, słuchajcie, spróbujcie. No i zobaczycie, jak wam to wychodzi. No i oczywiście liczę na jakieś komentarze, słuchajcie. Dziękuję Wam serdecznie.